Witam na kanale Para Drutów. W tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić taki wzór pięknej dziureczki. Wzór ten bardzo fajnie robi się jak na obrotowymi rzędami, tak i na okrągło. Wygląda on na prawej stronie bardzo ładnie. Raport tego wzoru jest 12 oczek i 12 rzędów. Tu mamy zrobione dwa raporty. I teraz Wam pokażę, jak go robić. Na druty nabrałam, tu ja mam 14 oczek nabranych na jeden raport, tak żeby łatwiej Wam pokazać. Pamiętamy, że ilość oczek, kiedy nabieramy, to musi nam dzielić się na 12. I zaczynamy. Pierwsze 4 rzędy przerabiamy po prostu prawa strona to prawe oczko, cały rząd pierwszy to u nas prawe oczko. Ja będę pokazywała obrotowymi rzędami, ale tak jak mówiłam, to na okrągło też można łatwo go zrobić. Od pierwszy rząd ja zrobiłam wszystkie prawe oczka. Odwracam się i drugi rząd, tak jak obrotowymi rzędami, no to będzie lewe oczko, bo ja jestem na lewej stronie, a jak robicie na okrągło, to drugi rząd i wszystkie parzyste rzędy przerabiacie po prostu prawymi oczkami. Jeżeli obrotowymi rzędami, no to te wszystkie parzyste rzędy my będziemy robić lewymi. Jest trzeci, znowuż taki prawa strona i przerabiamy wszystkie oczka prawe. Bardzo łatwo robi się ten wzorek i ładnie wygląda. Bardzo będzie fajnie. Letnia lub wiosenna bluzka na przykład. Czy narzutka taka można też sobie na lato zrobić. Czwarty rząd to jest nasza lewa strona. Przerabiamy wszystkie po prostu lewe oczko. Jak jest parzysty, no to jak na prawo, jak na okrągło, no to wszystkie prawe oczko. Obrotowymi wszystkie parzyste my będziemy przerabiać lewymi oczkami. I teraz tu widać na lewej stronie, że jest raz, dwa, trzy, cztery zrobione rzędy. Piąty. Zaczynamy.
Robimy tak. Jedno prawe oczko. Teraz to prawe oczko my zdejmujemy na lewą stronę i przez niego po prostu przekładamy bez włóczki, przekładamy 5 oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz robimy tak, żeby nie naciągamy, tak delikatnie możemy sobie pociągnąć, żeby ono fajnie tak sobie rozłożyło się. Bo jak naciągniemy, to będzie tak zebrane i później nieładnie będzie wyglądało, bo będzie zebrane jakby tak, to dzierganie będzie no niefajnie. Dlatego sobie po prostu to oczko sobie pociągamy, rozciągamy. Teraz robimy tak. Robimy narzut, przytrzymujemy i przerabiamy jeszcze raz to oczko. O tak musi być wyglądać. I dalej mamy do końca raportu 6 oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeżeli robimy dalej, to zaczynamy od pierwszego oczka, tak jak my zrobiłyśmy tutaj. Zamykam te oczka, odwracamy się na drugą stronę. Szósty rząd u nas idzie. Robimy lewe oczko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. U nas tych lewych połowa raportu. Dalej robimy jedno jeszcze lewe, to już 7 lewych. I teraz tak, robimy z tego, gdzie jest narzut, robimy prawe oczko raz, narzut, prawe oczko dwa, narzut i prawe oczko 3. Zdejmujemy. Zamykamy rząd. Czyli z narzutami u nas tu wyszło prawe oczko, narzut, prawy, narzut, prawy, 5 oczek. Odwracamy się. Przerabiamy tutaj prawe oczko sobie. To jest siódmy raport i przerabiamy wszystkie oczka prawe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tak sobie sprawdzamy, żeby były wszystkie u nas zrobione. Zamykamy. Albo zaczynamy od początku, czyli siódmy rząd u nas wszystkie prawe oczka. Ósmy, wszystkie będą jakby obrotowymi rzędami robimy, to wszystkie lewe.
Tak. Ósmy zrobiony. Dziewiąty. Znowuż таки wszystkie oczka u nas będą prawe. Też ta dziureczka zależy od tego, jak zrobicie, jak naciągniecie to same oczko. Można go zrobić mniejszym, no ale później będzie jakby takimi falami. Można zrobić większe i wtedy będzie tak, jak idzie prosto. Wszystko wygląda. Dziesiąty, parzysty rząd przerabiamy tak, jak leżą nam oczka. U mnie to lewe i ja przerabiam wszystko na lewo. Jest 11. 11 będziemy dziureczki robić na tej stronie. Dlatego my przerabiamy pierwszych 6 oczek prawych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dalej robimy jedno prawe oczko, zabieramy go na lewą stronę i przez niego przekładamy 5 oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pociągam tak fajnie, żeby rozkładało się to wszystko. Robię narzut. I jeszcze raz to oczko przerabiamy. I zaczynamy od nowa raport. Albo jak robicie tak jakby próbkę na jeden raport, no to zamykamy. Odwracamy się i 12. Ostatni rząd raportu przerabiamy tak. Pierwsze oczko u nas lewe. Dalej z narzutu robimy prawy raz, nie zdejmujemy narzutu, po prostu tylko dodajemy narzut. Znowu z tego narzutu robimy drugie oczko prawe, narzut i trzecie oczko prawe i teraz zdejmujemy ten narzut. Mamy do końca 6 lewych oczek. Raz, tutaj możemy podciągnąć tak, żeby było trochę fajniejsze. 2, 3, 4, 5, 6. Zamykam.
Jest zrobiony cały raport. Zrobimy razem jeszcze jeden raport. Znowu zaczynamy od początku, czyli pierwszy rząd raportu, wszystkie oczka u nas prawe. Tu szybciej trochę przerobimy te wszystkie prawe, pierwszy rząd. O tutaj, gdzie mieliśmy narzuty i oczka, no to my ich delikatnie przerabiamy też. Tak. Drugi rząd raportu. Wszystkie oczka w parzystym. Obrotowym mamy lewe, na okrągłym będziemy mieć prawe. Po prostu przerabiamy. Możemy sobie policzyć. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Zawsze musi być nam ta sama ilość. Trzeci, znowu rzecz, w trzeci przerabiam wszystkie oczka prawe. Tak. Czwarty. Jeżeli obrotowymi, no to wszystkie lewe. Tak. W piątym zaczynamy robić dziureczkę. Czyli pierwsze oczko my przerabiamy, zabieramy go na lewą stronę i przez niego przekładamy 5 oczek. Raz, dwa, trzy, 4 i 5. Troszeczkę sobie rozpuszczamy, robimy narzut, jeszcze raz to oczko przerabiamy i mamy 6 oczek. Jeszcze raz, 2, 3, 4, 5, 6. No, to jest jeden raport. Zaczynamy od początku albo zamykamy, jeżeli robimy próbkę na jeden raport. Odwracamy się.
Szósty rząd. Robimy lewe oczka. U nas tu będzie 7 lewych oczek po kolei. I dalej do narzutu dochodzimy i z narzutu zaczynamy robić jedno prawe, nie zdejmujemy, robimy tylko narzut, drugie prawe, narzut, trzecie prawe. I u nas wychodzi, że z jednego narzutu tego my robimy 3 prawe oczka i dodajemy jeszcze 2 narzuty między nimi. Odwracamy się. Zaczynamy siódmy rząd, przerabiamy wszystkie prawe oczka. Też tutaj te narzutki, my też ich przerabiamy po kolei, pomalutku, wszystkie, żeby były przerobione. Tak. Wszystkie prawe oczka. Ósmy, odwracamy się. Przerabiamy wszystkie lewe. Cały rząd lewych oczek, bo to jest obrotowymi rzędami. Dziewiąty. Przerabiamy cały rząd prawymi oczkami. Dziesiąty. Mam lewe oczko. Ten akurat wzorek jest bardzo fajny dla początkujących, bo on jest bardzo łatwy w zrobieniu. Tu nic nie ma takiego ciężkiego. No, 11. Zaczynamy. Przerabiamy 6 na początek, 6 prawych oczek, bo tu mieliśmy dziurkę. Teraz będziemy robić tutaj, czyli 6 prawych. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Dalej robimy jedno prawe oczko i zabieramy go od razu na lewą stronę. Przerobione zabieramy na lewą. Przekładamy przez niego 5 prawych oczek. Raz, bez przerabiania, po prostu przekładamy. 2, 3, 4, 5. O tak ono przechodzi, go widać tam, że ono przechodzi nam. Tak sobie rozciągamy troszeczkę, robimy narzut i jeszcze raz to oczko przerabiamy. No i to koniec raportu tego. I 12 odwracamy. Mamy jeden pierwsze oczko lewe, więc jest lewe oczko. Tu mamy ten narzut. I z tego narzutu robimy prawe oczko, narzut, prawe oczko, narzut i jeszcze raz prawe oczko. Teraz ten zdejmujemy. Dalej mamy 6 lewych oczek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Zamykamy. I to jest skończone dwa raporty. I znowu zaczynamy od pierwszego rzędu raportu. Tak on wygląda. Tu akurat jeden pierwszy raport, jest drugi raport rzędu. Po szerokości mam tutaj jeden i tu Wam pokazałam, że można jak i większą tą dziureczkę zrobić, tak i mniejszą. To już zależy od Was, jaką chcecie. Tu akurat też widoczne jak jest, że robiłam mniejsze te dziureczki i one tutaj zbierają się, później rozchodzą się, znowu zbierają się, rozchodzą się i takie boczki takie robią się tak fajnie. Czekam na Wasze komentarze. Proszę postawić paluszek do góry i do zobaczenia wkrótce.